Ruchy, a nie ruchy, zamulanie. Ruchy. Świeci na nas światło ultrafioletowe. Ruchy, a nie ruchy, zamulanie. To, co robiłem rok, dzisiaj robię w dobę.
Ale moi drodzy, dzisiaj parkujemy sobie różne samochody do celu. Dobra, patrzcie, mamy tu takie piękne fury, ale no, mamy Lamborghini, nawet czerwone Lamborghini i one nam zarabia, patrzcie, dwieście, ile nam zarabia, no patrzcie, sto dwadzieścia cztery tysiące na sekundę. Dobra, jedź samochodem, dobra. I może na czym to polega? No mamy sobie takie Lamborghini i one polega na tym, że musimy je zaparkować. No ale no Kacper, no jak zaparkować? Przecież to jest, no nie wiem, jakaś droga. No w taki sposób zaparkować, że patrzcie. Jedziemy sobie tutaj, wybieramy sobie różne samochody. No ja wybrałem akurat Lamborghini z mojego garażu, które no już parkowałem. I teraz patrzcie, mam policyjne takie no samochody, no piękne, no biedne. No i patrzcie, wchodzimy tutaj i patrzcie, zarabiam pięćset, patrzcie ile na sekundę. No i no, no. Ach, no i to mnie denerwuje. No i patrzcie, no. I patrzcie, o co tutaj chodzi, no. Wjeżdżamy, dobra, uwaga. Wjeżdżamy sobie tutaj i nie możemy walnąć, bo tracimy y, wartość naszego samochodu. I parkujemy tu, możemy dalej oczywiście, ale jest, jest, jest trudniej, no jest o wiele trudniej, więc sobie szybko parkujemy nasze Lamborghini i patrzcie. Mamy zaparkowane do naszego garażu, garażu i patrzcie teraz, ile nam zarabia na sekundę. Ja nie mogę, zepsułem. Dobra, nieważne, nieważne już, bo mnie już naprawdę coś rozniesie dzisiaj. Patrzcie, jakie auto mamy. Patrzcie, ile mamy kasy, patrzcie, w ogóle ja mam pewien cztery mamy biliony, a tu kosztuje za... O, dobra, stać nas czy nie? Czy nas stać? Jo! Patrzcie, jaka fura! Dobra, ją dzisiaj musimy zaparkować. Ona dzisiaj nam za-, będzie zarabiała e, najwięcej. Dzisiaj nam będzie zarabiała najwięcej. Dobra, parkujemy sobie, tylko nie możemy przywalić nigdzie. E, no, pojedziemy sobie na sam koniec, zobaczymy sobie, jakie będą parkury, bo ja akurat, aczkolwiek sam na samym końcu byłem, ale to coraz r-, runda się zmienia. Na przykład wyjdziesz ze serwera, wejdziesz i zmienia się. Zrobisz coś, wyjdziesz, e, wchodzisz i się zmienia. No po prostu, no wiecie, o co mi chodzi. Dobra, patrzcie, jak ona śmiga. No tutaj macie licznik, ile jedzie. A ja sobie tak sprawdzę, e, żebym nigdzie nie walnął. Prawie walłem. Prawie z mojej, z mojej winy walłem. No sprawdzimy, wy też sprawdzicie, czy bym się nadawał na kierowcę. Czy mógłbym e, wozić ludzi. Dobra. E, jedziemy sobie prostą linią. No i widzowie, jak się, jak się, moi drodzy, czujecie, że w środę do szkoły? Właśnie, to, w tym jest problem, że w środę do szkoły. A ja odcinki nagrywam właśnie teraz. No właśnie, czemu, czemu Kacper Games nie nagrywałeś w Sylwestra? Bo Kasprowi Gamesowi się nie chciało.
Dobra, wjeżdżamy sobie tutaj. Ej, tutaj, ej, serio są parkury. Dobra, teraz tu musimy uważać, żeby nigdzie nie zahaczyć naszym, naszą tutaj bryką. Dobra, o, pyk. Oj, chyba nie zahaczyłem. Chyba nie zahaczyłem. Dobra. Ja sobie, o, najlepiej tak będziemy jeździć. Tak będziemy najlepiej jeździć. Dobra, ile mam tutaj? czternaście tysięcy? Dobra, i to jest, to jest, to jest... No, no, powiem tak, pay to win, o, tak jak Zęciak mówi pay to win. Dobra, nie, no, już bez, bez żartów. Wjeżdżamy sobie. O, parkujemy. I tu się robi coraz ciaśniej. Więc musimy to zaparkować tak, żebyśmy nie walili w drugie auto. Dobra, tu sobie wjedziemy tak. Jaka bryka stara i... O nie, plus sześć tysięcy za walnięcie? To jest jakieś nienormalne. Wjeżdżamy sobie tu. Pyk, dobra i mamy, no pięknie. Pięknie, ma sto dwadzieścia dziewięć będzie zarabiał na sekundę. Wjeżdżamy sobie tu. Dobra. Dobra, jeszcze takiej bryki nie miałem, no ja nie mogę... I ciekawe ile na maksa będzie. Ja już chyba zaparkuję. Ja już chyba zaparkuję. Będziemy sobie inną brykę szukać. E, bardziej, bardziej fajniejszej bryki. I zaliczyło mi puknięcie, jak dobrze. Dobra. E, o, pyk. osiemdziesiąt pięć procent. Jak mnie to denerwuje, jak mnie to denerwuje. No, o dobra, jest. Mamy zaliczony poziom naszego parkowania. Dobra, i gdzie mam tą furę? I patrzcie, ile ona zarabia. Patrzcie, ile zarabia. Ile sekund? Patrzcie, ile zarabia. Czekaj, sekundę zarabia sto sześćdziesiąt dziewięć. No, naprawdę prze-, przecudne, przecudne po prostu. E, dobra, szukamy sobie. Szukajcie razem ze mną jakiegoś fajnego e, tutaj autka, jakiegoś fajnego. Nie gadaj, że to Lamborghini. Jak, jakie to jest auto? Nie znam się, jakby co, to wiecie. Dobra, tutaj mamy jakieś, mamy tu jakieś biedne auta. Dobra, no mamy tu biedne auta jakieś. <gasps> Co jest? Co ty robisz? Dobra, mam tu biedne jakieś auta. Mamy jakiegoś cybertraka. Nie, Lamborghini zielone. Lamborghini, szybko. Szybko! Proszę cię, proszę cię, nie znikaj! Nie! Zniknęło nam. Wszystko nam zniknęło. Ile to kosztuje? czterysta. Ej, to ja mogę to kupić. Za Robuxy, no to co nie, no. Za Robuxy nie będziemy kupywać, dobra. Co możemy tu jakiś fajny kupić? Samochód mamy, mite, mi, dobra, mityczny. No tego zabierzemy, no ale tego już mam. Dobra, no niestety, no musimy tego zaparkować. Chociaż tego mam. Chociaż tego przyzna...
Mustang. Widzieliście tego Mustanga tam? Ej, proszę, żeby on był. Proszę, żeby on był. Dobra, parkujemy sobie tutaj. Ja lecę po Mustanga, widzowie. Mustang, no musi być Mustang. Muszę mieć tego Mustanga, o. Szybko. Gdzie jest ten Mustang? Gdzie jest ten Mustang? Nie gadaj, że ktoś mi Mustanga teraz zabrał. Zmieniło się. Zmieniło się. Nie ma Mustanga. Dobra, niestety. Ej, bierzemy tylko Cybertrucka. Nie, ten Cybertruck za mało. Za mało by zarobił. Dobra, szukamy jakiegoś... Szukajcie widzowie razem ze mną oczywiście, no wiecie, no. Wy też musicie brać udział w tym odcinku. Wy też musicie brać udział w odcinku. Dobra. Mam tu jakiś stary wóz. Dobra, zbieram sobie to. No nie ma tu, nie ma tu jakichś fajnych samochodów, no naprawdę, no będę płakał. Jedyne co to to Cybertruck. Patrzcie, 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 to Lamborghini. Yo, patrzcie jakie Lamborghini mamy. Już się bałem, że nie mogę tego... Ej, ej, ja jestem najbogatszy chyba już. Ja już jestem chyba, widzowie, najbogatszy, moi drodzy. Dobra, robimy sobie tak i szybko lecimy sobie te nasze piękne autko e, zaparkować. Dobra. Jego nie walnę, już się wystraszyłem, szczerze, już się tak wystraszyłem, że mogę walnąć. Dobra, szybko sobie idziemy zaparkować. Oj, tutaj trzeba uważać. Trzeba uważać, żeby nam tutaj... Co jest, jak ciasno było. Dobra, mamy sześć i mamy osiem, dziewięć tysięcy już. Dobra. Dobra, dobra. Ale bym to zarobił. Ja się nadaję na kierowcę. Ja się nadaję na kierowcę, bo ja ani razu nie pukłem. Pyk i pyk. Dobra, jest git. Wszystko giciura. Wjeżdżamy sobie tutaj. cztery tysiące za ten przejazd. Giga czat. Jak tak tanio za, za tyle przejazdów, no to powiem wam naprawdę. Giga czat oczywiście. Dobra, wjeżdżamy sobie tutaj. Dobra, i tak zahaczę, już, już mnie to nie interesuje. Już mnie to nie interesuje, szczerze. Już mnie to nie interesuje. sześć tysięcy! sześć tysięcy, i to jest dużo, sześć tysięcy. sześć tysięcy, no za przejazd sam. A to jest, no dużo. Robi się coraz trudniej. I czy ja mogę auto sobie... Dobra, nie wiem. Nie wiem, sprawdzimy sobie na jakiś... Na, na tym, na, na początku. Dobra, tutaj mamy... Tu już zaparkuję. dziesięć tysięcy na sekundę to jest git. Jak walnę, to wtedy parkujemy. Jak walnę? Aha, nie walnąłem. Nie walnąłem, nie walnąłem, nie walnąłem. O kurde, przypadkowo walnąłem, no. Aj, no. Ajajaj, no. Ska- co ty, Kacper, robisz? No, przypadkowo walnąłem, no. Dobra.
Nie widzieliście. Ej, nie zaliczyło mi. Ej, miało być dziewięć tysięcy, nie zaliczyło mi. Czy, czy ja muszę wjechać chyba? Ale scam, nie zaliczyło mi. Nawet nie wiem, gdzie zaparkować. Dobra, tutaj... Ej, nie zalicza mi temu. No, no to ja parkuję, skoro mi nie zalicza. Dobra, sorki. Ej, nie zalicza mi... Ej, wywali chyba serwer. Nie zalicza mi w ogóle strzałów, widzowie. Tych wiecie, jak puknę, to powinno zaliczyć. Nie wiem, co się dzieje. Dobra. Już zaparkowaliśmy złote Lamborghini. No patrzcie, jak pięknie wygląda. Lamborghini, Lamborghini. Patrzcie, no patrzcie. Patrzcie, jak to pięknie by... I patrzcie, te same samochody mam. Dobra. Samochody i szukam jakiegoś fajnego... Nie gadaj. Co jest? Patrzcie, jak... Ja nie mogę, patrzcie jakie... Nie, ja jestem najbogatszy. Patrzcie w ogóle jakie... Ej, takie w prawdziwym życiu bym chciał. Szczerze, w prawdziwym życiu takie bym chciał. No patrzcie, no przecud, przecudne. Patrzcie, ja szy mówię na szy, bo jak ja coś lubię, to mówię szy, wiecie o co chodzi. <laughs> Nie no, naprawdę, piękne, piękne musi być, no. Ja się tak giboczę, patrzcie. Ja się... Ale mi prawie rozwaliło auto. Ale mi prawie rozwaliło... Ej nie, tym się nie da jechać. Patrz, jak to się gibocze, dlatego pukłem. To jak, nie wiem, jak Ferrari jeździ. A mamy trzydzieści jeden tysięcy na sekundę. Mamy, i mamy Lamborghini to Lamborghini. Nie mamy Lamborghini to Lamborghini. Mamy ostatnie auto, możemy sobie zabrać. Więc jakie auto z... Nie gadaj. Jest! Mogę takie auto. Patrz, jaka wyścigówa. Pa- Patrz, jaka wyścigówa. Ja nie wiem, ja się muszę rozpędzić. Ej, wy stawiacie łapeczkę w górę. W tej chwili zostawicie łapeczkę w górę, jak mam wystrzelić się. Lecimy do trzech. Raz, dwa, trzy. Start. Dobra. Lecimy. Patrz, jak szyb-, szybko to leci. Patrz, jak szybko to leci. Jum. Nie. Yo, jak to szybko leciało. Ej, to jest najszybciejsze auto. Dobra. Dobra. Wolę je sobie zaparkować. Wolę je sobie zaparkować. Dobra. Zaparkujemy. Jest, zaparkowaliśmy wszystkie auta w garażu.